Cześć, witam Was w parku linowym Artórówek w Łodzi. Będziemy testować trasę teraz średnią, zaczynając od pala wspinaczkowego. No będzie konkretnie, zwłaszcza że w glanach przyjechałem. To nie będzie takie proste w tym przypadku, bo te elementy są naprawdę bardzo, bardzo małe. Tak? Najlepiej jakieś adidaski by się przydały tutaj. O, opa. Ui, ha. Dobra. Tak. Uju. Dobra, jestem. Dobra, nie było to łatwe. Dobra, trasa jest o 120 cm. Mniej więcej na wysokości. Co teraz będziemy mieć? Wiszące drabinki. Na wysokości 4-5 metrów. Trasa średnia, więc każdy dzieciak na pewno chce się tutaj dostać. To jest, z tego co widzę, pierwsza trasa oblegana. Ciężko się tu wbić na nią. Pod nami jest trasa dziecięca siatkowa, nie wymagająca oczywiście asekuracji. Tam mamy autka. Też dzieciaki mogą pojeździć elektrycznym autkiem. 5 tras w parku mamy sporo, czyli dla każdego znajdzie się coś fajnego. No oczywiście furorą jest tyrolka nad wodą. Tutaj będziemy mieć trawers po sieci. Na szczęście malutki, wysoko chwytamy, żeby nie męczyć rąk. Jesteśmy na kolejnej platformie. Belki. Kręcone belki. Dobra, po jednej, po drugiej. Tam, gdzie mamy czerwoną tasiemkę, tam się wpinamy. A oczywiście kręci się proste nogi najlepiej. Sztywno. To nie będą nam się kręcić, jak równo staniemy na nich. Mam nadzieję, że to widać. No, fajna przeszkoda. Teraz most dwu. No to nie jest dwulinowy. Zmieniło się makarony. Wymianka. Niektóre przeszkody zostały wymienione. Tu mamy co? WM. Kładkę M z siatkami.
I oczywiście makarony. Prościutka przeszkoda. Nie powinno nam sprawić żadnych przeszkód. Tak. Teraz będziemy, żółta tasiemka już widać, czyli będzie tyrolka. Tutaj w tym parku pierwszy bloczek ląduje na linię. Dopiero karabinki naprzemiennie zakładamy i możemy jechać. Uhu. Oh yeah. Od razu się chwytamy, jak dojedziemy, tak żeby nas nie cofło. Po prostu. I w pierwszej kolejności oczywiście karabinki przepinamy. Dopiero sobie bloczek ściągamy. Taka tu jest kolejność. A i lecimy dalej. Tutaj widzę, że jest rozejście, tak? Tu mamy kłody typu L, a tu są L-ki. I to jest trasa trudniejsza, bo tam jest kilka więcej elementów, a tu jest trasa skrótowa. Ona po prostu już nam schodzi, więc wybieramy trasę oczywiście trudniejszą. Belki typu V. I zobaczymy, co nas czeka jeszcze. O, birmański. Mamy most birmański. No to lecimy. Uch. Tam mamy bokser cukieras. Bardzo fajna nazwa przeszkody. Dlatego, że na bokserze są narysowane cukierki. Więc fajna trasa. Oczywiście macie filmik w linku w opisie. Tam są wszystkie linki do każdej trasy, którą przeszłem. No i co? Teraz strzemiona, tak? Naprzemiennie? No nie naprzemiennie. Teraz jest naprzemiennie. No i startujemy. Hop. O, te są łatwiejsze. Te równoległe są naprawdę trudne. A tutaj łatwo. No ale to jest trasa średnia. Jak chcemy coś trudniejszego, to oczywiście wskakujemy na wyższe trasy. No i teraz będziemy mieć przejazd na boi. Tutaj wpinamy się do asekuracji razem z boją. Super. Dobra, no to jedziemy. Uhu. I od razu chwytamy się. <laughs> Ścianka. Dobra. Deski z kamieniami. Dobra. Dobra, odplączemy się tylko naprzemiennie. No i autkiem sobie można pojeździć. Rewelacja. Naprawdę. Full wypas. Nie jest łatwo. Te deski są trudne dość. Trzeba na nie uważać. Tutaj spacer z belką. Dobra, wpinamy się oczywiście do asekuracji. Dla mnie to jest linoskoczek, chociaż nie, no w sumie jest ok. Tu spacer z belką. No to lecimy. Uuu. Ej, on się obniża. To dla dzieciaka jest fajne. <laughs> A dla dorosłego już nie takie proste. Shit. Trzeba ładnie balans trzymać. Ujajaj. Spokojnie, spokojnie. Panujemy nad tym. Yeah. Dość trudna przeszkoda. Fajne. Dobra, no i teraz będziemy mieć zjazd, tyrolkę. Oczywiście pierwszy bloczek tutaj. Dopiero karabinki. Zakładamy i jedziemy. Uhu. Uija. No i w pierwszej kolejności oczywiście przepinamy się. No i niestety kończymy trasę. Subskrybujcie, lajkujcie. No i widzimy się na kolejnej trasie. No jeszcze zejście. Na razie, hej, cześć.